Słuchasz podcastu Kosztorysowa, w którym bierzemy pod lupę programy do kosztorysowania. Znajdziesz w nim praktyczne wskazówki na temat tego typu programów. Dowiesz się wszystkiego, czego potrzebujesz, by podjąć najlepszą decyzję co do zakupu. Tak, aby Twoja inwestycja zwróciła się z nawiązką. Wszystko w przystępnej formie audio, oszczędzając Twój czas i energię na poszukiwania w wielu różnych portalach. Zaczynamy! Aktualizacja programu do kosztorysowania. Na czym polega, ile kosztuje i czy warto w nią inwestować? A w tym odcinku wyjaśnię, czym tak naprawdę w ogóle ta aktualizacja jest i jak wygląda na przestrzeni naszego polskiego rynku, ponieważ każdy producent troszeczkę inaczej do niej podchodzi, trochę inaczej jest nazywana, dlatego postaram się tutaj tak uogólnić, wyjaśnić i zdradzić te takie zakamarki, które kryją się pod tym tematem. Jeśli chodzi ogólnie o programy do kosztorysowania, tak jak wszystkie programy na naszym rynku, nawet systemy operacyjne, Windows <laughs> chociażby, są aktualizowane. Wszystko się zmienia, wszystko idzie naprzód i każdy program, każde oprogramowanie, czy to właśnie kosztorysowe, czy graficzne, czy fotograficzne, jakiekolwiek, musi być aktualizowane. Zawsze siedzą nad tym rzesze programistów i dostosowują tego typu produkty, jakim są programy, systemy tego typu, do nowych realiów, do nowych sytuacji, do nowych właśnie chociażby systemów operacyjnych i tak dalej. Jeśli chodzi o programy do kosztorysowania, z mego doświadczenia mogę powiedzieć tak, że w każdym z nich w zasadzie 3-4 razy w roku dochodzi do takich właśnie większych aktualizacji. Czyli producenci sprawdzają, czy jakieś są zmiany prawne, czy właśnie warto dołożyć jakiś katalog normatywny, czy też użytkownicy zgłosili jakieś tam wyskakujące po drodze błędy, czy dochodzi do jakiejś tam kolizji, chociażby z nowym systemem operacyjnym, bo to zawsze jest takie wymagające. I reagują na to, tak? Wprowadzają właśnie jakieś ulepszenia, nowości, nowe funkcje i tak dalej. I to się, tak jak mówię, odbywa 3-4 razy do roku. No i okej, wiemy już z poprzedniego odcinka, że kupując licencję, kupując oprogramowanie, Kupujesz tę licencję taką w tej wersji boksowej, którą ja dostarczam, tak, którą ja sprzedaję i dystrybuuję, otrzymujesz licencję dożywotnią i kupując, tak jak wspominałam w tamtym odcinku, w danym momencie masz właśnie tę wersję programu. Załóżmy tutaj dla przykładu 5.0, tak? I z zasady jest tak i w większości przypadków jest tak, że jeżeli chcesz mieć dostęp do tych aktualizacji, czyli powiedzmy do wersji 5.1, 5.2, 5.3, 5.4 przez te kolejne 12 miesięcy przez rok, zakładając, że właśnie 4 razy w roku dochodzą, to zazwyczaj musisz za taką aktualizację dostęp do takiej usługi zapłacić.
Jest to zwykle inwestycja rzędu około 400-600 zł netto za rok.
I zależnie od programu oczywiście też te nazwy są inne. Jest to albo opieka techniczna, albo opieka serwisowa, albo Serwis Plus. W przypadku Winbuda tutaj różne są nazwy, ale to, co potrzebujesz wiedzieć, to to, że właśnie licencję i tak masz na zawsze i możesz sobie pozostać na tej wersji, ale możesz też zdecydować się na bycie w aktualnej wersji przez ten najbliższy czas, na który ta aktualizacja opiewa. Zwykle jest to rok i możesz być w tej takiej stałej ciągłości, mieć tę usługę też zapewnioną, ale nie musisz. I jest to taka kwestia zastanowienia się i wyboru. To, co jest istotne Tobie na przyszłość, jeżeli teraz kupujesz program i nie chcesz tej aktualizacji, nie decydujesz się na dokupienie jej, to jest ok, możesz wrócić za rok, dwa, półtora i wtedy prawdopodobnie, żeby odświeżyć swój program, będziesz potrzebować zrobić tak zwanego upgrade'u, takiej większej aktualizacji, czyli zupgrade'ować sobie program do wersji, no załóżmy przy tej numerologii, z piątki do siódemki, tak? Czyli już było kilka tych wersji pośrednich pomiędzy i wtedy musisz wykupić taki upgrade, większą aktualizację, tak? Natomiast jeżeli decydujesz się teraz na aktualizację i zachowasz taką ciągłość, czyli rok rocznie będziesz wykupować sobie tę aktualizację, no to będziesz mieć to jakby w takim ciągu, tak? I tutaj też ogólnie producenci jak najbardziej do tego zachęcają. Wtedy też te subskrypcje z roku na rok są tańsze niż te takie upgrade'y skokowe, że tak powiem, tak właśnie po roku, po dwóch, trzech, po tych kilku, kilkunastu wersjach, które się wydarzyły pomiędzy, no ale to też jest do rozważenia przez Ciebie.
Tutaj chcę też wspomnieć o takim wyjątku na rynku, jeśli chodzi o te aktualizacje, bo w większości przypadków, żeby mieć dostęp do tych aktualizacji po zakupie programu, musisz właśnie wykupić swego rodzaju tą usługę, tak, aktualizacyjną. Wyjątkiem tutaj jest program Zuzia BIM Estimate. Tam akurat w cenie zakupu przez rok od dokonanego zakupu masz dostęp do tych aktualizacji. Później możesz właśnie sobie przedłużyć na kolejne 12 miesięcy. Na ten moment jest to tam w granicach około 400 zł netto. Wyjątkiem też jest Winbud Kosztorys. Tam z kolei przy zakupie masz dostęp do, w tym przypadku, tak zwanego serwisu plus, czyli do tej aktualizacji przez 3 miesiące i po 3 miesiącach możesz się zastanowić, tak, czy chcesz tę usługę kontynuować. Więc tak to wygląda. Czy to się opłaca, czy ta inwestycja, tak, <laughs> jest wskazana, no to tutaj potrzebujesz rozważyć, na ile liczy się dla Ciebie taki komfort, że będziesz mieć dostęp do na pewno kompatybilnej z kolejnymi systemami, z kolejnymi programami, z kolejnymi tematami wersje. Tak jak mówię, 3-4 razy do roku coś tam się dzieje, coś się wydarza, więc dobrze, myślę, jest mieć taką rękę na pulsie. Nie jest to przymus, jest to Twoja dobra wola do rozważenia, więc chcę, żebyś wiedział, wiedziała, jak to działa, na czym to polega. I ważne jest, żeby mieć po prostu świadomość, że jeżeli kupisz teraz program i nie zdecydujesz się na to, to tak czy inaczej w tej wersji zakupionej ta licencja, jak już mówiliśmy w tamtym odcinku, niezależnie od tego, czy się zdecydujesz na dokupienie tej aktualizacji, czy nie, cały czas zostaje przy Tobie. Mam nadzieję, że to tak podsumowało ten temat i widzisz już, że ten temat, ten aspekt aktualizacji jest czymś niejako osobnym od licencji i na innych aspektach polega, tak? Więc tutaj mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie takie wątpliwości co do tego tematu. Zatem co? Kończymy i słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.